Cześć, dzień dobry, tu Magda. Witam się z Wami bardzo serdecznie w pierwszym dniu Clean dziewięć, czyli naszego programu oczyszczającego, programu, który ma na celu powrót do zdrowych nawyków. Ja tutaj właśnie przygotowuję sobie porcję błonnika. Mam tutaj wodę, jedną saszetkę błonnika i dodałam trochę soku z cytryny, bo ja nie lubię pić samego błonnika, po prostu muszę mieć tam jakiś smak. Znaczy ten błonnik jest bez smaku, totalnie, nie? Ale dodałam sobie troszkę cytryny. On się musi trochę jeszcze rozpuścić, dałam go dosłownie z dwie minutki temu do tej wody i no z pięć minut mu trzeba dać, no albo dać w shakerze i porządnie, porządnie roztrzepać. Natomiast no, chwilkę poczekam. Wzięłam wielki słoik, dlatego żeby mieć poczucie sytości po prostu większe i, i na dłużej. Dałabym, będę miała, wiecie, wrażenie, że zjadłam, <laughs> wypiłam, a jakbym dała w małej szklance, no to, no to gorzej. Normalnie w takich w czterysta pięćset mililitrów rozpuszczam, teraz, teraz jest duży, duży kubek, znaczy duży, duży słoik. Na razie jest dobrze. To jest pierwszy dzień. Dla mnie takim kryzysowym dniem jest drugi dzień oczyszczania, bo wtedy wchodzi mocny deficyt kaloryczny i po prostu nawet nie to, że jest brak siły, ale jest takie totalne spowolnienie myślenia, mówienia, wszystkiego. Tak, tak bywa. I ja to mam od początku, od kiedy robię cleana. Chociaż teraz czasem z latami, bo ja go robię od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak wcześniej robiłam raz w roku, dwa razy w roku, a teraz, teraz już robię w tym roku trzeci raz, bo chcę robić trzy razy w roku takie, takie oczyszczanie, ten nasz program oczyszczający. To teraz już jest więcej energii, bo ten organizm nie jest tak zanieczyszczony, ponieważ tych zdrowych nawyków jest więcej, są one na co dzień. Ja aloes piję już od pięciu lat na stałe, suplementuję się, jem warzywa, owoce, więc u mnie z tą dietą, z nawykami jest ok i takiego totalnego zanieczyszczenia jak na początku organizmu nie ma i takich, takiego odczucia, więc jest to dla mnie, no powiedziałabym, już lekkie do przejścia. I też w ogóle nie lubię straszyć takim oczyszczaniem, że to jest ciężkie, że nie dasz rady. Po to mamy grupę, żeby się właśnie wspierać. Jak czegoś nie wiemy, to są pytania. Już dzisiaj, już dzisiaj jedno, jedno pytanie na Messengerze było i rozwiałam tam chyba wątpliwości. Więc jest to fajny, przyjemny program i tego się będę trzymać. Na pewno nie lubię go robić na zakazach. Tego nie możesz, tamtego nie możesz. Modyfikujemy. To znaczy, no nie powiem Ci, że masz zjeść ciastko i, i chipsy, bo to, to bezwzględnie nie. Natomiast takie lekkie modyfikacje w tym programie spoko możemy robić, bo Ty masz się na tym czuć dobrze, masz skończyć ten program i później masz wdrożyć zdrowe nawyki na stałe, no tak najbardziej jak się da, nie? Więc yy, macie gwarancję, jak robimy razem oczyszczanie, że wiecie, nie ma takiego bata, zakazów i w ogóle, że jest dramat, tylko pozytywnie dziewczyny podchodzimy do tego, do tego tematu. Um, dobra, łyknę, żebyście zobaczyły, że to, że to nie boli. Wchodzi fajnie orzeźwienie z cytrynką. Mój pierwszy posiłek dzisiaj, bo Clean dziewięć dzisiaj wygląda tak, zaraz Wam powiem, ale jestem dumna z siebie, normalnie bym tego nie zrobiła, jakbym nie musiała rano wcześniej wstać. Boże, szósta rano, kto wstaje o szóstej rano? Powiedzcie, kto wstaje o szóstej rano i robi to z przyjemnością? Ja nie wierzę, że ktoś to robi z przyjemnością. To jest wszystko, to jest wszystko ściema, powiem Wam. Wiem, są tacy, co wstają szósta, piąta rano te kluby, ale tego nie kumam. Ja musiałam wstać dzisiaj wcześniej, bo z synem na, na badania sportowe szliśmy. Więc jestem już dzisiaj, kurde, wszystko prawie zrobiłam z listy. trzydzieści minut ruchu było, bo byłam na siłce, nawet dłużej. Aktywność N I T, czyli taka um, spontaniczna, zwykła, codzienna aktywność też była, bo pochodziłam sobie, poszłam sobie na sklepy, zbindowałam sobie. Um, musiałam iść do punktu tam, gdzie się binduje takie fajne materiały. Tutaj od Marylki pytania i odpowiedzi do biznesu Forever. Byłam na ciuchach, kupiłam sobie ekstra, ekstra secik, stylówkę można by nawet rzec nowomową naszą. Więc tej aktywności mam dużo. Powiem Wam, że ja na dzisiaj na godzinę trzynastą mam osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt osiem kroków, więc jak na pierwszy dzień cleana to jest, to jest rewelacja. pięć minut rozciągania było, było nawet siedem, bo sobie zmierzy, zmierzyłam czas tam akurat nie na, na taki trening, więc rozciąganie po siłce też było. osiem szklanek wody, puh, już były cztery spokojnie, nawet chyba więcej ja tej siłowni wypiłam. To będzie kolejne cztery, więc ja mam osiem szklanek wody na dzisiaj już zaliczone. Oczywiście, że, że wypiję więcej, bo to nie jest tak, że wypijesz osiem szklanek naraz, a potem nic, tylko osiem szklanek w ciągu całego dnia sobie pijesz. Śniadanie dzisiaj u mnie, no to było Garcinia, term i woda z aloesem. Teraz mam przekąskę, czyli saszetkę błonnika. pięć gram błonnika tutaj jest w tej jednej porcji, a dorosły człowiek, dorosły, zdrowy człowiek, w tej wersji się trzymajmy, potrzebuje dwadzieścia pięć gram błonnika. Więc tutaj jedna piąta błonnika, zapotrzebowania na błonnik wchodzi. Błonnik między innymi pomaga z wypróżnieniami, jest pożywką dla dobrych bakterii jelitowych, pomaga nam opanować poziom cholesterolu, cukru we krwi, więc jest takim no, kluczem. Kluczem w żywieniu. Dla mnie błonnik to podstawa i za mało się o nim mówi. Mówi się o różnych dietach, o różnych takich dziwnych, hardkorowych pomysłach, a to błonnika nam potrzeba. Naprawdę dobrego błonnika nam potrzeba.
Przede mną co? Okej, dobra, to teraz przekąskę mam. Jedna saszetka Forever Fiber. Nie? Tutaj później będę mogła zjeść, no to po południu sobie zrobię taki lunchik z lajta naszego, z napojem kokosowym i jakieś fajne owocki dam do niego. Jabłko, gruszkę, brzoskwinkę, coś sezonowo pomyślę. I na kolację znowu będę miała suplementy plus wodę z aloesem. No i później na noc też porcja aloesu na takie nocne, wieczorne wspomaganie oczyszczania organizmu. Nie no, bo on w nocy nam odpoczywa regen- i, i regeneruje się. Więc tak to wygląda. Nie jest to nic skomplikowanego. Jest książeczka. Mamy dla dziewczyn, które robią teraz, jak się doliczyłam, robimy w siódemkę Cleana, więc cudownie. Grupę na Messengerze, taką do bieżącej komunikacji. Tam też dziewczyny dostały ode mnie set ćwiczeń. Nie to, że jestem królową fitnessu i, i ćwiczenia same wymyślam, ale mamy dostęp do aplikacji Ani Lewandowskiej, bo akurat nie mam taką apkę bardzo fajną od początku roku. Z nią sobie tam ćwiczę, głównie się, głównie się rozciągam. No i dziewczynom dałam do niej dostęp, bo mam taką, bo mam taką możliwość, więc to jest coś bardzo, bardzo fajnego. Mamy też grupę na Telegramie, gdzie, gdzie jest takie, ja mówię, że to jest taka mini strona W W W, takie marketingowe zboczenie, nie? Takie Clean dziewięć w kapsułce, w pigułce, czy, czy jak to nazwać inaczej. Wszystkie wiadomości o Clean dziewięć tam są, łącznie z listami zakupów, z przepisami, więc i na koktajle, i na obiady, więc jesteście bardzo dobrze zaopiekowane, mam nadzieję. A ja tak patrzę tam, bo chcę Ci pokazać jedną książkę. Oj, jaką mam brzydką koszulę tu, znaczy bardzo ładną koszulę, ale tak w tle nieładnie. W tle nieładnie. A chcę pokazać bardzo fajną książkę. Ja ją kiedyś w relacjach gdzieś wrzucałam. Dlaczego? Dlaczego tam? Bo wczoraj czytałam właśnie rozdział, który opisuje, dlaczego potrzebujemy takiego oczyszczenia i o co w tym oczyszczeniu, czyli w takiej przerwie w stałym dostarczaniu pokarmów, o co w tym wszystkim chodzi. To jest książka Żyć dłużej, nauka o długim życiu w zdrowiu. Uwaga, w zdrowiu, to jest, to jest podstawa, przez lekarza amerykańskiego napisana. Dużo, dużo, ale tutaj wiecie, tak jak po amerykańsku, mnóstwo storytellingu, historii, opowieści, kto gdzie, kiedy był, z kim, na jakiej wyprawie, na jakiej wyspie. No ale wyłuskamy coś z tego, nie? A słowo na dziś to będzie autofagia.
W dwa tysiące szesnastym roku Norweski Komitet Noblowski przyznał Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii i medycyny japońskiemu naukowcowi, pozwolicie, że nie będę czytać imienia i nazwiska, za jego badania nad zrozumieniem genetycznej regulacji autofagii. I słowo na dziś to autofagia. Autofagia reprezentuje kataboliczną stronę metabolizmu. Komórka przestaje wytwarzać nowe białka, zamiast tego zaczyna rozkładać te już istniejące. Jest to taka forma komórkowego recyklingu. Czytam Wam to, co sobie popodkreślałam. Sposób na posprzątanie śmieci nagromadzonych w komórce i ponowne użycie substancji budulcowych lub pozbycie się ich. Autofagia jest niezbędna do przeżycia, czyli nasz organizm musi się odnawiać, regenerować i oczyszczać. I dla mnie program Clean dziewięć jest takim programem, który nam w tym właśnie pomaga, bo chodzi o to, żebyśmy mieli siłę, żebyśmy mieli energię, żebyśmy oczy-, pomogli naszemu organizmowi się oczyścić, bo pojawiają się takie głosy geniuszy najczęściej na TikToku. Ja już na TikToku nie działam, bo, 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 nie mam, bo nie mam zdrowia do TikToka. Przecież twój organizm oczyszcza się sam i tak kolokwialnie, jak się wysikasz, albo zrobisz kupę, albo spocisz, tak, takie były, takie były hasła, to się przecież oczyszczasz. Jasne, tak, nasz organizm oczyszcza się w naturalny sposób. Natomiast żyjąc w stresie, w pędzie, w zanieczyszczonym środowisku, jedząc żywność, która nie jest żywnością najczystszą, my potrzebujemy dać temu naszemu organizmowi wsparcie. Wsparcie chociażby w postaci błonnika, które ja wiem, że każdy wie, że błonnik trzeba jeść, ale uwierzcie mi, nie jemy tego błonnika wystarczająco, w wystarczającej ilości. Ja wiem, że my wiemy, że mamy pić, ale nie pijemy tych trzydziestu mililitrów wody na kilogram masy ciała. Ja wiem, że my to wszystko wiemy, ale tego nie robimy, więc potrzebujemy takiego zastanowienia się, takiej refleksji, takiego czasu dla siebie, skupienia się, co ja mogę zrobić, żeby poczuć się lepiej, żeby nie ustawiać się w kolejce do lekarza, bo boli mnie ręka, wypadają mi włosy, bo dzieje mi się wszystko, tak, bo puchnie mi kolano. Jasne, to są sytuacje, kiedy cię boli, kiedy jesteś chora, leczysz się. Ale chcę, żeby sobie, żebyśmy sobie zdali sprawę, że w medycynie trzy zero, jak tutaj jest to określone, stawiamy dużą rolę na profilaktykę. I profilaktyka to nie są tylko profilaktyczne badania krwi, które raz do roku robimy, tak? A przy, przy tym, jak mamy jakieś jednostki chorobowe, robimy to częściej. Ja na przykład, jak chodzi o, o badania krwi, robię częściej, nie? No bo przy dwóch chorobach autoimmunologicznych potrzebuję to monitorować na stałe. Natomiast te badania i wizyta u lekarza to nie jest profilaktyka. To jest jeden element, to jest taka cząsteczka profilaktyki. My potrzebujemy robić więcej.
Potrzebujemy skupić się na tej aktywności fizycznej, na odżywianiu, na oczyszczeniu, na odpoczynku, więc jest tego dużo, ale jest to do ogarnięcia. To nie jest jakoś szalenie skomplikowane. Mówię to jako osoba, która zajmuje się de facto zdrowiem od pięciu lat. To znaczy wcześniej zajmowałam się zdrowiem mojego syna, a teraz zajmuję się zdrowiem na szerszą skalę, czyli pomagam innym o nie zadbać, nie tylko zajmuję się w mojej, w mojej najbliższej rodzinie. Więc wiem, że jest to do zrobienia. Jeśli pracujesz, jeśli masz dużo obowiązków, masz dzieci, tak, wtedy też jest to do zrobienia. Matki, kto teraz robi Clean, Clean dziewięć? Między innymi matka szóstki dzieci i matka dwójki dzieci z głęboką niepełnosprawnością. Więc dla mnie to jest nie to, czy ja mam czas, mam siłę, nie mam siły, tylko czy mam wizję swojego, swojego życia w zdrowiu gdzieś przed oczami, gdzieś w głowie. To od tego się wywodzi, a mieliśmy bardzo, bardzo fajne spotkanie na temat wizji życia, naszej misji. No i tutaj w tym wellnessie naszym, w tym kierunku działamy. Także kochani, Clean dziewięć, błonnik, autofagia, długie życie w zdrowiu. To są takie hasła, z którymi chcę, żeby chociaż jedna osoba po tym live'ie została. Może ktoś zostanie. Taka polecajka książkowa na długie jesienne wieczory teraz, nie tylko do poczytania, ale do poczytania i do zastosowania. No i co? Jutro pewnie Wam powiem o kolejnym dniu Clean dziewięć, o jakichś przemyśleniach. Pewnie zrobię tego live'a jutrzejszego do południa, jak będzie jasność umysłu, bo w drugim dniu Clean dziewięć po poł- głównie po południu ta jasność umysłu u mnie, u mnie, u mnie spada. Zobaczymy, jak będzie jutro. Jak macie jakieś pytania o Clean dziewięć, piszcie tutaj w komentarzu albo wyślijcie mi w wiadomości prywatnej, żebym mogła Wam powiedzieć, odpowiedzieć, może jakoś pomóc. Jak się kiedyś nad tym zastanawialiście, albo jak robicie już Clean dziewięć, ale macie pewnego rodzaju jakieś zagwozdki, piszcie i bądźmy w kontakcie. Jak macie jakieś pomysły na inne live'y, na inne tematy, to też dawajcie tutaj znać i będę o tym mówić, bo mam taką chęć we wrześniu więcej tutaj do Was na Facebooku, na live'ach pogadać. Od chęci się zaczyna, od planu i, i celu, no, planem i celem się działa, więc wierzę, że będziemy się tutaj częściej spotykać, a żeby to dla nas wszystkich miało obopólną korzyść, to chętnie pochylę się nad tematami, które Was najbardziej tutaj zastanawiają, zajmują, które chcecie pogłębić. Także piszcie, piszcie śmiało. I co? No i działamy. Wasze zdrówko. Dobrego dnia. Pa, pa.